QRY'EGO możecie kojarzyć w zależności od waszego wieku albo z Chillwagonem,
Tańcz dla mnie jak małpa.
albo z GENZIE.
Fata Morgana.
Dzisiaj przyjrzymy się jego karierze oraz spróbujemy ustalić, jaki wpływ miało na nią przejście do ekipy. QRY to tak naprawdę Patryk Lubaś, który urodził się w Jaśle 12 marca 1999 roku. Myślę, że można stwierdzić, że dosyć szybko zyskał on uznanie branży rapowej i dosyć szybko wypłynął na głębokie wody w tej muzyce. Jego kariera od początku była obiecująca, więc co takiego stało się, że teraz bardziej kojarzymy go z ekipą niż z rapem. Pierwszy album QRY'EGO ukazał się 25 listopada 2018 roku i nosił tytuł Małe Miasto, Wielkie Sny. Jednak QRY na głębsze wody wypłynął przy projekcie Chillwagon, czyli supergrupie raperów, której przewodził Borixon. Gdyby ktoś jakimś cudem nie wiedział, chociaż szczerze w to wątpię, no to Chillwagon była to grupa naprawdę popularnych raperów, którzy odnieśli na tamten moment gigantyczny sukces. I mówiąc gigantyczny, mam na myśli serio gigantyczny. Dosłownie każdy, kto w kraju interesował się jakkolwiek hip-hopem, czy po prostu rapową sceną, z pewnością o nich słyszał. Zresztą ciężko nie słyszeć o jedynej takiej wielkiej grupie super raperów w Polsce, która dodatkowo składała się z takich osób jak Reto, Żabson, Borixon. Oczywiście nie będę tutaj wymieniał każdego, kto wchodził w skład Chillwagonu, jednak po tych paru ksywach myślę, że można stwierdzić, że grupa naprawdę była rozpoznawalna. W początkowym składzie również znajdował się QRY oraz ZETHA i ta dwójka często w komentarzach dostawała propsy. Zarówno QRY, jak i ZETHA byli propsowani na wielu trackach, no i zyskali oni sympatię fanów. Zwrotki Patryka były naprawdę ciekawe i nie chodzi mi tutaj o Kizo,
Chcieli gwiazdy, ale mają mnie, he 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 he.
co było dosyć ważne, ponieważ był on jednym z mniejszych artystów z tych, którzy należeli do Chillwagonu. Tak jak powiedziałem, supergrupa raperów Chillwagon odniosła gigantyczny sukces oraz wydała mnóstwo hitów, które są słuchane po aż dziś dzień. A taki najbardziej znany z nich to jest Małpa, która do dziś zdobyła 73 miliony wyświetleń na YouTubie oraz 50 milionów streamów na Spotify'u. Pierwszy album QRY'EGO, który możemy znaleźć na Spotify'u, to album Droga Snów. I na tej platformie cały projekt łącznie zrobił ponad 8 milionów streamów, więc nie jest to zbyt dobrze, szczególnie jak na kogoś, kto był członkiem grupy Chillwagon. Więc myślę, że ten projekt mógł mieć jakieś większe oczekiwania. Kolejny projekt QRY'EGO, czyli Rezoraki, był to projekt z drugim raperem z Chillwagonu, czyli z raperem ZETHA i również on niestety nie odniósł największego sukcesu, mimo że sam projekt poszedł lepiej niż Droga Snów, to zebrał on łącznie 12 milionów streamów na platformie Spotify, co nie jest zbyt dużym wynikiem, patrząc na to, że jest to projekt dwóch osób, które należały do supergrupy Chillwagon. Pierwszy raz QRY przeciął się z ekipą na numerze Mały, ale Wariat, autorstwa swojego i Mini Majka. W sensie dosłownie ziomek jako raper wtedy, w 100% jako raper, totalnie niekojarzony z ekipą, to sobie fita z Mini Mike'em, bo czemu by nie? No był to niespodziewany ruch z jego strony na tamten moment, jednak zadziałał i zrobił szum wobec całego albumu, no a przede wszystkim wobec tego numeru.
Jestem mały, ale wariat.
Singiel przyjął się w internecie całkiem nieźle i na pewno znajdą się ludzie, którzy do dzisiaj go słuchają. Dzieci w Samochodach jest to projekt QREGO, który zdecydowanie poszedł lepiej niż poprzednie, a album na Spotify'u zebrał prawie 40 milionów streamów. W roku 2021 wychodzi najbardziej prawilny i hip-hopowy album chyba ostatnich 4 dekad, czyli oczywiście album Ekipy. Pierwszy numer tego albumu ma 120 milionów wyświetleń na YouTubie, więc no tutaj widzicie, że byli oni dosyć popularni na tamten moment, ale YouTuberzy weszli w to na serio.
Wchodzę w to na serio.
No i ich krążek wzbudzał spore zainteresowanie zarówno branży rapowej, jak i branży influencerów. Zainteresowanie tym krążkiem wtedy było ogromne. QRY znalazł się na drugim tracku, który zapowiadał album Ekipy i wtedy na nowo mógł się pokazać szerszej publice. Wiadomo, że na tle youtuberów jako raper wypadł naprawdę
Dzisiaj ja pomagam młodym, jakbym był Chillwagonem.
a sam track na YouTubie zrobił 23 miliony wyświetleń, a na Spotify'u 10 milionów streamów. W międzyczasie Chillwagon powoli traci zainteresowanie. Oczywiście tutaj nie wspomniałem, wiadomo, wydali oni swój drugi album i tak dalej, i tak dalej, ale nie jest to film o Chillwagonie, więc nie będziemy aż tak daleko odbiegać od tematu, ale jeśli chcielibyście cały materiał o Chillwagonie, to napiszcie w komentarzu. Chillwagon traci na zainteresowaniu, a QRY wydaje w międzyczasie swoją muzykę na ich kanale. I wiadomo, niektóre tracki były popularniejsze, inne mniej popularne. Na tamten moment ta muzyka nie robiła jakichś ogromnych wyświetleń. Dajmy na to numer Mam jedną parę butów,
Mam jedną parę butów.
który na ten moment ma pół miliona wyświetleń na YouTubie oraz ponad bańkę na Spotify'u. Jednak w tamtym momencie wcale takiego sukcesu nie odniósł, więc nie wiadomo, jakby się potoczyła kariera Patryka, gdyby nie podjął on takich decyzji, jakie podjął. Zakładam, że GENZIE nie muszę wam przedstawiać, ale jednak szybko to zrobię. Więc jest to najpopularniejsza grupa influencerów w Polsce, znana również jako Minionki Friza. Mimo że QRY nigdy bezpośrednio w GENZIE nie był, to obraca się w ich towarzystwie, tworzy projekty z takimi osobami jak Przemek Pro czy Bartek Kubicki oraz Friz, oraz sam się przyznaje do przynależności do ekipy.
Czuję taką przynależność, można powiedzieć, do ekipy.
Którego potem możemy zobaczyć w składzie Trzech Króli, składających się z Bartka Kubickiego oraz Przemka Pro. No i oczywiście z Patryka, jakby ktoś nie potrafił się domyślić. No gołym okiem widać, że tutaj Frizoluszek maczał w tym swoje palce, ale jakby ktoś tego gołym okiem nie zobaczył, no to również udzielił się on na albumie.
Jeden król, drugi król, trzeci król, ja czwartym jestem.
W sumie o albumie nie zdążyłem powiedzieć, to może teraz powiem. Chłopaki wydali album Afryka. I nie zgadniecie, dlaczego tak on się nazywa. No bo stwierdzili, że poza Sobie po Afryce Fiatem Multiplą. Album zyskał status złotej płyty i przyjął się naprawdę dobrze. Od tamtego momentu możemy zobaczyć zmiany w muzyce QREGO, ponieważ jego kolejne single są już wydawane spod szyldu również ekipy. Jak pewnie wiecie, marka ekipy jest strasznie rozpoznawalna, mają współpracę z Koralem, z Energylandią i ogólnie są na giełdzie, więc tak naprawdę muzyka jest tylko częścią całej marki. Mniej więcej oznacza to tyle, że Patryk prawdopodobnie musiał się dostosować do pewnych wymagań odnośnie swoich działań w internecie oraz jego muzyki. Oczywiście nie jest to potwierdzone, jednak od tamtego momentu możemy zauważyć, że muzyka Patryka rzeczywiście stała się jakaś grzeczniejsza. Nie mówię, że to coś złego, po prostu widać, że QRY w pewien sposób się ogranicza pod względem pisania tekstów itd., itd. Prawdopodobnie, aby dbać po prostu o markę ekipy, no i nie ma w tym nic dziwnego. Nie da się ukryć, że dołączenie QREGO do ekipy dało mu drugie życie w internecie i patrząc czysto marketingowo, to była to na pewno świetna decyzja dla Patryka. Jednak jeśli chodzi o odbiór jego osoby na scenie rapowej, to mamy tutaj już pewne kontrowersje. W internecie pojawiły się zarzuty, jakoby Patryk teraz robił muzykę tylko dla pieniędzy, jakoby nie był już oczywiście raperem. Pojawiają się głosy, że jest on nieautentyczny. Jednak czy to wszystko jest takie złe, jak ludzie mówią? Czy rzeczywiście QRY za czasów Chillwagonu był sporo lepszy? Czy rzeczywiście można powiedzieć, że teraz się skończył, stoczył się i no w sumie nie zasługuje na miano rapera? Przejście do GENZIE zdecydowanie zmieniło muzykę QREGO, ponieważ można powiedzieć, że tworzy dalej on to, co lubi, ale już w ramach narracji narzuconej przez projekt Friza, co na pewno by się różniło, gdyby był on zwykłym, swobodnym artystą. Jednak nie ukrywajmy, Patryk w zamian dostał stabilność finansową, rozgłos i tak naprawdę drugie życie dla jego kariery. QRY balansuje na granicy hip-hopu oraz family friendly ekipy Friza, więc no wiadomo, że będzie to wzbudzało jakieś kontrowersje zarówno w jednej branży, jak i drugiej. Teraz jest on momentami bardziej kojarzony z branżą influencerską niż branżą rapową. Dla jednych będzie to zwykły rozwój, za to dla innych może to być zdrada korzeni hip-hopowych. Więc bezpośrednio Friz nie zniszczył kariery Patryka, a bardziej nakierował ją w lekko inną stronę.